Cześć wszystkim, tu Mati Serager. Dzisiaj jest kolejny odcinek serii Vlogi z książki. Znowu o Małopolsce. Tym razem będą rozdziały i to będzie przedostatni odcinek. Naturą zmienną jest, człowiek uczy się przez całe życie. Proszę zobaczyć. Zmienno jest natura. Tutaj jest stabilizacja osuwiska, droga gminna, Ławczówek Woźniczna. Krajobraz po burzy. System monitoringu prowadzonego powiatu chrzanowskiego powodziowego. Służy do tego, jaka jest sytuacja powodziowa w powiecie chrzanowskim. Oszukać przeznaczenie. Tutaj mamy to samo, tylko że po angielsku. Na ratunek. Tutaj mamy obrazki. Tutaj są policjanci, straż pożarna, ratownictwo. Bezpieczna Małopolska, samochody strażackie. Tutaj są sprzęt ratowniczy dla TOPR. Policja w Zakopanem. Człowiek uczy się przez całe życie. Równowaga to podstawa, to jest bardzo ważne.
Od molucha do zucha. A tu dzieci bawią się. Można powiedzieć, że to jest przedszkole albo żłobek. Zależy nam na tym, aby nasze dzieci, młodzież, ale także dorośli mieli świadomość tego, że warto uczyć się przez całe życie i że warto starannie zaplanować swoją ścieżkę edukacyjną. Małopolska oferuje wiele możliwości, także dzięki wsparciu z Funduszy Europejskiej. Mam talent. Powiem taką ciekawostkę, że jest taki program Mam Talent w telewizji. W każdą wiosnę i jesienią to leci. Tutaj mamy również kolejne teksty. Kariera dobrze zaplanowana. Nauka jest bardzo ważna w życiu, dzięki czemu można wiedzieć, co się dzieje na przykład w Polsce, jakie mamy zdolności na przykład do nauki przy komputerze, w biurze na przykład. Podaję takie przykłady. Lub na przykład jak prowadzić samochód, to jest też bardzo ważne w życiu. A tutaj mamy tak. Zdany egzamin z edukacji zdalnej, to co, które jest od 2020 roku, to z powodu pandemii COVID-19.
Muszę też, jeżeli chodzi o mnie, to przyznam się, że w wakacje, przed wakacjami 2020 i 2021 roku też miałem egzaminy na komputerach. No to już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku, to będzie ostatni odcinek, będzie to o Małopolsce kulturą oddycha i europejska solidarność w praktyce. I to będzie ostatni odcinek w następnym odcinku. A jeszcze wam coś pokażę. Tu jest zalew Niwka. To jest niedaleko. I tutaj jest zdjęcie okładkowe, Bobrowisko w Starym Sączu. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich. Jeżeli wam się spodobały się moje filmy, zalajkujcie moje filmy, dawajcie dobre komentarze i w miarę możliwości zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkami, aby nie przegapić moich następnych filmów i być na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.